Siemanko, z tej strony EOVG, witam Was na kanale EOVG i Tytanero. Dzisiaj będzie taki specjalny materiał z okazji 200 tysięcy wyświetleń kanału. Jednocześnie będzie to coś, co i tak pewnie bym nagrał, ale jako że jest 200 tysięcy wyświetleń kanału, to po prostu ten materiał dostaniecie szybciej, tak w ramach specjalu, bo tak to nie wiem, kiedy bym się w sumie za to zabrał. Na kanale cały czas się dużo dzieje, jest codzienny harmonogram i tak dalej, więc sami wiecie, jak to wygląda. Kto mnie ogląda, ten wie. Co z tej okazji przedstawię Wam. Nie wiem, czy to będzie recenzja, czy opinia. Jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie. Książkę. 222 gry polskie, które warto znać. Wydawnictwo Open Beta, autorstwa Marcina Kosmana. Zobaczcie, jakie to jest w ogóle duże, jakie to jest, no to jest ciężkie. Tutaj są gry, które większość graczy zna <laughs> oczywiście z dzieciństwa, bo gry są posegregowane od najstarszej do najnowszej. One są tutaj wybrane, bo oczywiście jest więcej gier polskich niż lekko ponad 200, ale tutaj są wybrane takie tytuły jakieś przełomowe czy coś takiego. I tak naprawdę w pewnym sensie to nie jest książka, tylko to jest bardziej ilustracja, czyli pomimo, że już Wam mówię, ma to 450 stron takiej grubości, możecie to, że tak powiem, w cudzysłowie, przeczytać w jeden wieczór. Dlaczego? Ponieważ duża część z tej książki to są po prostu ilustracje. No po prostu, ale one są naprawdę ładne, fajne ilustracje i do nich jest króciutki opis, czyli to jest bardziej właśnie coś na zasadzie, że więcej jest zdjęć i są większe zdjęcia niż tekstu, a tekstu jest mniej po prostu, więc 450 stron można opchnąć w jeden wieczór. No chyba że ktoś bardzo chce się nad tymi grafikami rozczulać, bo naprawdę jest to ładne i dużo gier dzieciństwa tutaj jest <coughs> takich, których większość graczy kojarzy i na pewno przywołują fajne wspomnienia. I sprawa wygląda tak, że zaczynamy od roku 83 po 2000. Zobaczymy, który tutaj jest ostatni. <clears throat> Mniej więcej. 2019 chyba.
2019, tak. Nie ma nic dalej. No wtedy książka musiała po prostu wyjść. Jak wiemy, tak jak powiedziałem, tutaj dużo tytułów może brakować, ale to jest bardziej subiektywna ilustracja autora. On umieścił tutaj gry, które uważał za stosowne. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Bo wiecie, gra, która wyszła w 83, no jak ona może wyglądać? Jak to pokazać w takiej ilustracji, tak? W takiej książce, która musi mieć dosyć ładną jakość, tak? I to jest mniej więcej na takiej zasadzie. Zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Jak to jest fajnie zrobione. Wiadomo, gra grze nierówna, jeżeli chodzi o grafikę. Tutaj mamy na przykład z 90 roku, możecie sobie zobaczyć. A na przykład już nowsze tytuły, na przykład, nie wiem, Maluch Racer. Widzicie? Jest cały obrazek i to białe tutaj to jest tekst. Malutka ściana tekstu, a całe dwie strony to jest grafika z jednej gry, tak? Czyli dwie strony to jedna gra. Więc nie ma co się dziwić, że idzie to przeczytać w jeden wieczór. Są tutaj oczywiście takie gry jak <laughs> cała trylogia Wiedźmina, jakby inaczej. Jest Kangurek Kao, Kajko i Kokosz, bo to chyba też polska produkcja. Władcy Much, z tego co pamiętam. Tak mi się wydaje, chociaż Władcy Much nie była jakąś super grą, ale jest. Maluch Racer, tak jak wam pokazałem. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? No takie bardzo stare gry to może nie, bo i tak nikt nie będzie tego kojarzyć. Ale jest to super, super przedstawione, powiem wam szczerze, super się to przegląda, fajnie się patrzy na te obrazki. Rajd przez Polskę, tego typu gry może ktoś kojarzy. Lew Leon może ktoś kojarzy. Czekajcie, bo to są i tak stare gry już w sumie. Mortyr, to nie była zbyt dobra gra, ale jest. Tak jak powiedziałem, Kangurek Kao, bo tutaj też jest. Tu jest tylko pierwsza część Kangurka Kao, jest Kangurek Kao. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Pokażę wam Kangurka Kao. No, super się na to patrzy w takiej książce, nie? Bo widzieć to w grze, no to wiadomo, ale w takiej ilustracji powiem wam super. No i <laughs> tych polskich gier tutaj dużo można fajnych sobie wyłapać, jak ktoś lubi też grać w polskie gry. Mamy Snajpera, no tutaj też są gry, które nie były za dobre, ale po prostu gdzieś tam autor je umieścił. Mamy Reksia.
Maluch Racer już pokazywałem, Mortyra 2 też nie za dobra gra. Mamy Chłopaki nie płaczą. Tak, z tego też była zrobiona gra. Mamy Wiedźmina, tak jak powiedziałem. Wiedźmina wam też mogę pokazać. No i co? No i tak naprawdę no nie będę tutaj każdej teraz gry wam czytać, bo nie o to tutaj chodzi. Też zresztą sami sobie możecie tą ilustrację kupić na Open Beta, jeżeli jeszcze jest dostępna. Możecie sobie kupić i sami sobie w cudzysłowie przeczytać, bo tak jak mówię, tekstu jest bardzo mało w porównaniu do grafik, ale te grafiki robią robotę, super to wygląda. 90 zł kosztuje ta książka. A co ja o niej sądzę? Sądzę o niej, że nie spodziewałem się, że tak szybko przeczytam, ale tak jak powiedziałem, więcej grafik niż tekstu. Ale wiadomo, no jeżeli ktoś chce sobie wydłużyć tą książkę, to może po prostu dłużej popatrzeć na te grafiki. Tutaj mamy też informacje, bo nie powiedziałem o tym, przy każdej grze. Rok wydania, producent, platformy i gatunek. No i nazwę gry. Przy każdej grze to jest. Więc jeżeli kogoś to interesuje, może sobie sprawdzać, googlować nawet, więc to nie jest powiedziane, bo jedna osoba, nawet jak się interesuje jakoś tam grami, to może to być dla niej bardziej ciekawostka i faktycznie opitoli tą książkę w 2-3 godziny. A jak ktoś naprawdę jest takim geekiem bardzo technicznym, to przy tej książce może spędzić nawet tydzień, bo on sobie każdy tytuł będzie googlować, sprawdzać, coś jeszcze tam czytać o nim osobno, więc to nie jest powiedziane, że trzeba przy tej książce siedzieć jeden wieczór. Po prostu realnie da się ją przeczytać w jeden wieczór. Nawet dłużej patrząc na te ilustracje, bo one są naprawdę fajne i ładne. Dla mnie jest to naprawdę solidnie wydane. Daję ósemeczkę z plusem za całokształt. Super jest to zrobione. Te grafiki fajnie się prezentują, zwłaszcza tych mega starych gier, że to jest tak fajnie przeskalowane. Nie wiem, jak oni to... Znaczy to jest napisane tutaj, jak to jest zrobione, ale to jest napisane we wstępie i możecie sobie sami przeczytać. 8 z plusikiem na 10. To była opinia o <clears throat> książce 222 polskie gry, które warto znać. Naprawdę polecam.
Jak ktoś się interesuje grami, myślę, że pozycja czy obowiązkowa? W pewnym sensie chyba tak, bo przełom od lat 80. po 2019, no to kawał historii, no jakby nie było ponad 200 tytułów, więc jest co przeglądać, a co czytać, no to tak jak powiedziałem, czytania nie ma dużo, ale zawsze można sobie <coughs> każdy ten tytuł osobno wygooglować i poczytać sobie o nim więcej niż jest tutaj, więc mimo wszystko myślę, że pozycja w pewnym sensie obowiązkowa, a jak ktoś po prostu jest fanem gier i nic więcej, to może być to dla niego po prostu jako ciekawostka. Dzięki za obejrzenie tego materiału. To był taki, powiedzmy, specjal na 200 tysięcy wyświetleń kanału, bo nie planowałem, znaczy planowałem już zrobić materiał o tej książce, ale jakoś tak nie miałem weny, więc w pewnym sensie powiedziałem sobie, dobra, będzie to jako w formie specjalu i wziąłem się za to i tyle. Więc dzięki, jeszcze raz trzymajcie się, cześć.